Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil Kamil. W dzisiejszym odcineczku jesteśmy podglądaczami, wkradamy się na chaty, rozwalamy, kradniemy. No, dzisiaj jest podglądacz numer dwa. No,
Oh yeah! Roz...
widać zadowolenie, bo pewnie znowu kolejne grube miliony ukradniemy.
Idziemy.
Słuchaj, idziemy na nogach, nie bierzemy naszego, nie bierzemy naszego samochodu bogatego, bo nam mogą ukraść, więc jak widzisz...
Da... Da... O, tu jest bo... Tu jest dobra chata, to dawaj tutaj.
Bacon, ty! Bacon, pa! Paki bacon, on może mieć dużo pieniędzy. Przy, pod przykrywką jest, wchodzimy.
A... E, to jest właściciel dobrej chaty chyba, <laughs> bo dobra zapis jest.
Ta, on jest taki niby biedny, a tak naprawdę bogaty chłop jest. Wbijaj tu. O, ale co tu mamy? Mamy kibel, więc to odpada.
No! O!
No nie no. Dzień dobry, drugie piętro.
Na górę idę.
Słuchaj, bo gdzieś tu safe musi być. Gdzie? Chodź na górę. Szukam, szukam sejfu. Ty, gdzie ten safe? Nie, nie, nie gadaj, że tu sejfu nie ma. A może tu jest? Ty, ten dom chyba sejfu nie ma. To jest ten dom, co ostatnio był.
Nie, no ej, on jest w domu, ja uciekam.
O kurde. Nie gadaj. Jest, on jest w domu? O kurde.
Wyszedłem, wysz... ja zwaliłem.
Dobra, uciekam, uciekam. Dobra, uciekam. Nie mam je, nie mam je, nie mam je. Ale tu... O! Patrz tu. Patrz, jaki ładny dom.
O.
E, Bacon cię chce zabić! Uciekaj! Mam, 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 mam.
A tu mogę być ukry...
Y no nie, no coś ci postawił.
Daj mi wziąć, daj mi wziąć.
Jest tu.
Chowaj auto! Chowaj auto!
W sumie to. Chwila, muszę się wycofać, tylko wsteczny. Tylko gdzie tu się auto? Chwila, o. Idealnie, ty... Idealnie, jeszcze zamknę auto, żeby nikt nam nie wszedł.
Czekaj.
Dobra, idę.
Ja to jest... Ale poczekaj. Ja ci pokażę, pokażę ci sztuczkę magiczną.
No, poka, szybko, bo idziemy kraść, bo mamy dom.
Oj, walę gitarą o ten samochód, bo mnie wkurza.
Nie no, co? Po co gitarą w samochód? Dobra, chodź.
O, jeszcze jedno. Oj.
Za mną, za mną, za mną, za mną, za mną. Ty co, za nami? Tyłem wchodzimy, tyłem! Za mną, szybko! Mamy! Bie mamy śpiwór. Ej, otwarte to jest.
Ej, ta baba tam jest.
O kurde, o kurde, wbiła do domu! W idealny sposób. O kurde, chodź do góry. Wbijamy do, wbijamy górą. Otwarte? Kurde, zamknięte.
Ej, ej.
Wbijaj.
Ej, nie mogę, kurde!
O, a, a! Ja!
Nie!
Zwrot, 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 uciekaj, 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 uciekaj.
Weź przez... Nie!
Mamy nasz kolejny cel, chodź. Idziemy okraść. Mamy dom. Tylko żeby się nie skończyło dla ciebie jak ostatnio, że znowu cię gościu przyłapie.
Ej, tam sobie imprezę robią na górę.
O kurde. Na górze robię. O ku...
Mam, mam to.
No kurde, nie no za...
Eee, Big Brain, ty mordo. Hakuję komputer.
Bierz, bierz robuxy tylko.
Nie, pomocy, pomocy, pomocy. Eee, znowu dostałem bana.
O nie no znowu to samo! A ja się umyję w waszym jacuzzi. Podglądać się myję w jacuzzi. No, a mnie nie zbanowali, co jest? <laughs> Ja, nie no, zbanowali go, nie! Jest tu ktoś? Nie ma. Ale, ale safe.
Ej, kradniemy ten subscriber, bo patrz, to też jest drogie.
Bierz to! Dzień dobry, dzień dobry, w czym mogę pomóc? A! Tymek!
Wychodzę!
Kurde.
Nie!
<laughs> Jest, uciekłem, uciekłem!
Ja wyszedłem, jestem, wyszedłem.
Uciekłem! Uciekłem! No nie udało się nam. My wam dziękujemy za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba, lajka, dzwonka i co widzowie, naura do kolejnego odcineczka!
Wow.